Witam, dzisiaj robimy paszę dla bydła na zimę. Tutaj mamy fajny widok, około dwudziestu kilku bocianów na łące. Wybierają owady z trawy, którą skosiliśmy. A to jest pasza, którą skarmiamy zimą, czyli siano kiszonka z łąk naszych będzie z tego. I jeszcze raz widok na bociany. Mamy już kilka, kilkadziesiąt tutaj młodych bocianów jest, bo już zaczęły wylatywać. Mamy dwudziesty szósty lipiec dzisiaj. I sporo już wyleciało z naszych gniazd. A we wsi mamy około dwudziestu pięciu gniazd bocianów. I widok okolicy wokół łąki. Pozdrawiam, zapraszam na kolejne filmy.